GovTech Polska otwiera się już nie tylko na pomysły startupów, mikro i małych przedsiębiorców, ale także na pomysły wszystkich obywateli. Zapraszamy Was serdecznie na ogólnopolską burzę mózgów na temat problemu wody.
czternastego i piętnastego września spotkamy się, aby wspólnie poszukiwać rozwiązań na istotne społecznie wyzwania, jakim są malejące zasoby wodne. Posłuchajmy ekspertów, którzy wyjaśnią nam, na czym polega problem wodny w Polsce.
Zasoby wodne są to wszystkie wody, które znajdują się w określonym czasie na określonej powierzchni czy na określonym obszarze. Czyli mówimy tutaj zarówno o zasobach wód powierzchniowych, jak i podziemnych. I te wody możemy wykorzystywać dla różnych potrzeb, czyli zarówno dla rolnictwa, jak i przemysłu, jak i też dla potrzeb społeczeństwa, czyli mówię tutaj głównie o tym dla zaopatrzenia w wodę i miast, i oczywiście wszystkich osiedli ludzkich.
Od roku dwa tysiące piętnastego w Polsce obserwujemy praktycznie przez cały okres suszę. Były oczywiście okresy troszeczkę bardziej wilgotne, na przykład dwa tysiące siedemnasty rok, ale, e, tak naprawdę ba-, biorąc, e, cztery lata, to jest tak naprawdę, są to lata suche. E, z czym, czym to jest spo-, spowodowane? Mianowicie tym, że opady deszczu, które występują nad, e, rejonem Polski, e, zmieniły swój charakter. Wcześniej, jeżeli padało, to były raczej to opady ciągłe, jednostajne. Teraz są to opady punktowe, jednakże bardzo nawalne, e, bardzo intensywne. E, To nie powoduje, że nasze, e, zasoby wód podziemnych się odbudowują, czyli one się nie odbudowują. E, I przez to, e, obserwujemy pogłębiającą się suszę hydrologiczną oraz spadek poziomu wód powierzchniowych i gruntowych.
Zasoby wodne, wodne w Polsce no, są dosyć ograniczone. Na skali europejskiej oczywiście jesteśmy na ostatnim, na przedostatnim miejscu. Stąd powinniśmy uwzględniać wszystkie możliwe ograniczenia i ograniczenia strat wody, które występują w momencie, kiedy przedsiębiorstwo wodociągowe tą wodę wtłoczy do systemu sieciowego i odbiorcy końcowego, czyli nas wszystkich. Na poziomie odbiorcy my możemy sporo zrobić w zakresie ograniczenia strat wody.
Zaletą jest to, że jesteśmy krajem stosunkowo spójnym hydrograficznie, więc większość zasobów, która powstaje nad obszarem Polski w wyniku opadów, jest tym zasobem, który pochodzi z opadów nad naszym obszarem. Blisko dziewięćdziesiąt pięć procent Granic zlewni to, jest granice, to są granice rzek, które uchodzą do Morza Bałtyckiego.
Retencja jest to ilość wody zmagazynowanej na określonej powierzchni. My właściwie mówimy tutaj o różnej retencji. Możemy mówić o retencji naturalnej i sztucznej.
Na dzień dzisiejszy mówimy, że jesteśmy w stanie w naszych tych dużych zbiornikach wodnych zgromadzić około sześć i pół procent odpływu. Nie jest to za dużo, tym bardziej, że nasz potencjał określamy na około piętnaście procent.
Istotna jest kwestia retencjonowania i integracji procesów planistycznych. Retencjonowanie powinno mieć miejsce w dużej skali, tam gdzie oczywiście jest ono z punktu widzenia technicznego i organizacyjnego możliwe do zrealizacji, a więc duże zbiorniki wodne. Natomiast również bardzo ważna jest mała retencja, jak również retencja, ta retencja miejska. Po to, aby te zadania zrealizować, konieczna jest integracja procesów planowania, więc planowanie na poziomie dorzecza, na poziomie zlewni, ale, ale również to planowanie miejskie, a więc planowanie, y, miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, planowanie y, osiedli, planowanie rozwiązań urbanistycznych, tak aby spełniały one wymagania związane z gospodarką wodną i zaopatrzeniem w wodę.
Rola wodociągów jest znaczna w przypadku oszczędzania i ograniczania strat wody. To właśnie wodociągi jako przedsiębiorstwa zarządzają całymi systemami sieciowo-, sieciowymi i to one mają za zadanie ograniczać te straty wody poprzez modernizację sieci wodociągowych, poprzez szybkie wykrywanie sieci na sieci awarii wodociągowych, jak również usuwanie tych awarii.
W Polsce potrzebujemy rozwiązań z jednej strony projektowych, polegających na e, tworzeniu dużych projektów e, pozwalających na retencjonowanie wody, projekty związane z małą retencją, z dużą retencją, natomiast potrzebujemy również, co jest bardzo istotne, działań obywatelskich. Działań obywatelskich polegających na zwiększaniu świadomości ludzi o krytycznej sytuacji. Wielu z nas nie uświadamia sobie rangi problemu, myśląc, mamy, mam wodę w kranie, nic się nie dzieje, natomiast ten problem dotyczy każdego z nas.
Ograniczenie marnotrawstwa żywności, wykorzystywanie i odpowiednie planowanie zakupów, bo każdy z produktów spożywczych posiada swój ślad wodny, a więc trzeba było odpowiednią ilość wody przygotować, wyprodukować, aby można było ten produkt zrealizować, czy, czy go dostarczyć do konsumenta. To jedno z rozwiązań. Oczywiście oszczędności wody w, we własnym mieszkaniu w, czy w własnym domu, gromadzenie tam, gdzie jest to możliwe, deszczówki dla wykorzystania dla celów nawodnień. No i oczywiście udział w burzy mózgów organizowanej przez GovTech czternastego i piętnastego września w Warszawie.